Księga Estery, rozdział trzeci, część pierwsza.
Po tych wydarzeniach król Ahaszwerosz wyróżnił znacznie Hamana, syna Hammedaty, potomka Agaga, i wywyższył go, i przyznał mu godność wyższą od innych książąt ze swego grona.
Haman był potomkiem Agaga, króla Amalekitów, którego pokonał Saul, a potem Samuel zabił. Także na pewno nie był to człowiek dobrze nastawiony do Żydów.
To też wszyscy dworzanie królewscy, którzy należeli do orszaku królewskiego, klękali, oddając pokłon Hamanowi, gdyż tak zarządził co do niego król. Lecz Mordochaj nie klękał i pokłonu mu nie oddawał.
Na dworze perskim obowiązywała czołobitność. Ludzie, których wyróżnił król, mieli być otaczani czcią. Inni mieli przed nimi klękać. Mordochaj nie klękał. Nie jest tutaj wyjaśnione dlaczego, ale można się domyślić, że uważał, że klękać można tylko przed Bogiem. Jego imię oznaczało, że należy do Marduka, ale naprawdę należał do prawdziwego Boga.
Rzekli więc dworzanie królewscy, którzy należeli do orszaku królewskiego, do Mordochaja: dlaczego ty przekraczasz zarządzenia królewskie?
Zachowanie Mordochaja wzbudziło pewnie nawet sensację. Wiadomo było, że nieoddanie czci temu, kogo wyróżnił król, może być surowo ukarane. Ludzie, którzy widzieli, co Mordochaj robi, nie rozumieli go.
Gdy zaś dzień po dniu mówili doń, a on ich nie usłuchał, donieśli o tym Hamanowi, aby się przekonać, czy Mordochaj utrzyma się na swoim stanowisku, gdyż powiedział im, że jest Żydem.
Mordochaj, zdaje się, wyjaśnił im, że, że nie chce klękać przed człowiekiem, bo uważa, że tylko Bogu się takie coś należy. No, kiedy inni dworzanie usłyszeli to, to postanowili wypróbować, czy rzeczywiście Mordochaj jest tak oddany swojemu Bogu i czy rzeczywiście wytrzyma, czy nie przestraszy się. Pewnie też w ten sposób chcieli sobie poprawić swoje własne samopoczucie i, i, i ocenę samych siebie, bo klękali przed Hamanem ze strachu i nie chcieli, żeby ktokolwiek był od nich lepszy.
Gdy zaś sam Haman stwierdził, że Mordochaj nie klęka przed nim i pokłonu mu nie oddaje, wpadł we wściekłość i uznawszy za rzecz uwłaczającą dla siebie podnieść rękę na samego Mordochaja, Skoro ujawniono przed nim jego narodowość, szukał Haman sposobności, aby zgładzić wszystkich Żydów, którzy byli w królestwie Ahaszwerosza, jako rodaków Mordochaja.
Ta czołobitność, którą okazywano Hamanowi, bardzo mu schlebiała i wpadł we wściekłość, kiedy się dowiedział, że jest ktoś, kto przed nim nie klęka. Zdaje się, że sam nie zwrócił w ogóle na Mordochaja uwagi, dopóki inni nie powiedzieli mu o nim. Nie zauważył, że jakiś człowiek nie klęka, kiedy on przechodzi, ale kiedy się o tym dowiedział, postanowił, że nie puści tego płazem. Z tego, co tutaj jest napisane, można się domyślać, że mógł go po prostu zabić, ale uważał, że to byłoby dla niego uwłaczające, gdyby podniósł rękę na kogoś tak mało znaczącego. Uznał, że godna jego pozycji jest tylko zagłada całego narodu, do którego należy Mordochaj.
W miesiącu pierwszym, to jest w miesiącu Nisan, w dwunastym roku panowania króla Ahaszwerosza, rzucono w obecności Hamana pur, to znaczy los co do każdego dnia i każdego miesiąca. I los padł na trzynasty dzień dwunastego miesiąca, to jest miesiąca Adar.
Nie wiemy, co to był za zwyczaj. Zdaje się, że wyznaczano poprzez los jakiś dzień w każdym miesiącu, w którym miało dojść do jakiegoś szczególnego zdarzenia. Dwunasty miesiąc, czyli miesiąc Adar, to jest miesiąc przypadający w drugiej połowie lutego i w pierwszej połowie marca. Także trzynasty dzień tego miesiąca to jest, to jest jeden z ostatnich dni lutego albo pierwszych dni marca. Wszystko to działo się w dwunastym roku panowania Ahaszwerosza, czyli Estera była żoną króla już pięć lat. Przez te pięć lat nie zdarzyło się nic, co natchniony autor uznałby za ważne i warte wzmianki.
Niech za Jezusem stanie, kto żołnierz Jego jest. Podnieśmy w górę sztandar, nie padnie ono, nie. Wiktorie będą z nami, gdy wodzem naszym Bóg, aż wróg nasz pokonany do Jego padnie nóg.
Niech za Jezusem stanie, kto z Niego siłę ma. Nie miecza posiadanie, lecz Pan zwycięstwo da. Przywdziejmy zbroję pełną, błagajmy Pana chwał, by tam, gdzie Go zawezwał, Chrystusa żołnierz stał. Więc za Jezusem stańmy, trud walki krótka rzecz. Dziś szczęk oręża z nami, zaś jutro chwały śpiew. Ten, kto zwycięzcą będzie, sam król obiecał to. Koronę życia weźmie, poniesie wieczność ją, poniesie wieczność ją.